Cześć, jestem Wiktoria i chciałabym od razu przejść z Wami na Wiki, Wiku albo Wika, bo nie lubię, jak się do mnie zwraca pełnym <laughs> imieniem, dlatego już na wstępie mówię, że wolałabym, żebyście tak do mnie się zwracali. Tak więc dzień dobry Wam wszystkim. Dzisiaj nagram swój pierwszy filmik związany z makijażem. Akurat dzisiaj będzie mała recenzja, ale zobaczycie to już za chwilkę. A krótkim wstępem zaczynam nagrywać na YouTube. Założyłam swój kanał, będzie to kanał tak zwany beauty, czyli będę tu wstawiać filmiki związane z makijażem, z kosmetykami, z lakierami hybrydowymi, bo też mam hopla na tym punkcie. Z czym jeszcze? Z pielęgnacją. Będę starać się nagrywać regularnie i żeby to było dla Was ciekawe. Jeżeli macie oczywiście jakieś sugestie co do następnych filmików, co byście chcieli zobaczyć, na przykład czy to ma być jakaś recenzja, czy może jakieś get ready with me, to wpiszcie pod moim pierwszym filmikiem w komentarzach, a na pewno się jakoś dogadamy. Tak więc dzisiaj będzie akurat recenzja, moja własna szczera opinia. Może Wam to akurat pomoże, może niektórzy chcą akurat zakupić ten produkt. Tak więc witam Was na moim kanale i jeżeli spodoba Wam się ten filmik, dajcie łapkę w górę.
I zapraszam Was do oglądania
Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z pierwszym takim filmikiem, gdyż będzie to moja własna recenzja, opinia pewnej cudnej i myślę, że wiele osób będzie tym zainteresowane, gdyż jest to najnowsza paletka z Urban Decay.
fenomenalnej paletki.
Jest to paletka Naked Ultimate Basic All Made All Naked. Jak to powiedziałam, jest to nowość, od niedawna weszła do Sephory. Możecie ją tam dostać. Jak to paletki z Urban, nie jest to tani jakby wydatek, ale ich paletki są po prostu fenomenalne, dlatego zobaczymy, jak będzie z tą wersją Naked. Pewnie dużo osób jest zainteresowanych kupnem, dlatego przychodzę do Was właśnie z takim dzisiaj filmikiem, ponieważ posiadam od niedawna tą paletkę, zdążyłam się nią pomalować.
Parę razy już zdążyłam.
Dzisiejszy makijaż oczu również mam wykonany tą oto paletką.
Więc możecie sobie zobaczyć, jakie to są mniej więcej kolory.
Przybliżyłam się
Trochę do Was, ponieważ postanowiłam Wam na początku pokazać, jak one prezentują się z bliska. Nie patrzcie na to. To mi dzisiaj wyskoczyło i jest okrutne. Nie chciało się w ogóle dzisiaj zamaskować, ale <laughs> nie o tym dzisiaj. Chciałam Wam z bliska pokazać, jak się prezentują trzy kolory z tej paletki, które mam dzisiaj na sobie i zaraz pokażę Wam w ogóle, które to kolory, ale najpierw zobaczcie sobie, jak prezentują się po paru godzinach. Jak widzicie, są to bardzo przyjemne i ciepłe odcienie, które mam dzisiaj na sobie. Ale więcej za chwileczkę tylko wrócę do Was.
już z normalnego kadru.
Wróciłam już do Was. Jestem już w normalnym kadrze. Tak więc możemy już sobie ją pokazać i zaprezentować i trochę ją omówić. Tak więc tak wygląda sama paletka w opakowaniu. Dostajemy ją właśnie tak zapakowaną. Bardzo ładne opakowanie, ale chyba Urban ma generalnie bardzo ładne te opakowania, jak i same produkty. Tu mamy takie jakby swatche kolorów, które znajdziemy w tej paletce. A tu są pokazane wszystkie kolory, które są, tak jak na przodzie, tylko że tu są już bardziej widoczne oraz podpisane. Tak więc w taki sposób ją dostaniecie, tak zapakowaną. I teraz co? I teraz ją otwieramy. No i sama paletka wygląda tak. Jest po prostu piękna. Jest po prostu cudownie wykonana. Ktoś po prostu no idealnie to <laughs> zaprojektował. Po prostu jak na to patrzycie, to mówicie wow. Ale po otwarciu jest jeszcze większy wow. Więc sama paletka jest na taki jakby magnesik, więc jest naprawdę bardzo starannie zrobiona, jak to wszystkie ich palety, ale ona się Wam naprawdę nigdzie nie otworzy, bo jest na ten, o, na magnesik. No i tak, sama zawartość to jest duże lusterko, naprawdę duże, ponieważ lusterko to jest cała powierzchnia tej palety. To jest lustro. Cała powierzchnia jest wykorzystana. Jest to naprawdę nieziemska paleta, jeśli chodzi o przenoszenie tego. Możecie sobie wykorzystywać je właśnie do malowania. No i w środku znajdziecie taki pędzelek Ultimate Basic. Nie wiem, czy tu się nam...
Z jednej końcówki taki malutki, z drugiej taki puchaty. Powiem Wam, że bardzo, bardzo fajny i przydatny jest ten pędzelek do tej paletki. No i tak wygląda kolorystycznie cała paleta. Jak możecie zauważyć, paletka, wyciągnęłam ten pędzelek, żeby tutaj nam wiecie, paletka są w macie.
Te cienie, które zawiera ta
Jedyny cień, który ma jakieś drobinki i się świeci, jest to tutaj ten kolor. Zrobię Wam później wszystkich kolorów oczywiście swatche. I ten kolor nadaje się idealnie pod łuk brwiowy i do kącików tej wewnętrznych oczu, żeby je rozjaśnić i sobie zaznaczyć tutaj pod łukiem brwiowym. Jest to taki, myślę, bardzo dobry rozświetlacz, jeśli chodzi o te miejsca, dlatego miło się go naprawdę wykorzystuje. I właśnie jeśli chodzi o ten pędzelek, to ta końcówka, ta zbita i mała końcówka idealnie sprawdza się. Ja ją używam tylko i wyłącznie właśnie do tego cienia, gdyż precyzyjnie można ją nałożyć tutaj pod łuk brwiowy i w kącikach. Dzisiaj mam na sobie kolor, który jest na tej paletce po prostu perfekcyjny. Jest to kolor rudawy, taki jak mają niektóre liście, kiedy robią się już brązowe, kiedy spadają, kiedy mamy jesień. Jest to cudowny kolor, bo ja tą paletkę tak naprawdę nazywam paletką jesienną, dlatego że mają wszystkie te kolory, myślę, że są dosyć brudnawe, jesienne, no idealnie do makijażu na jesień. Tak więc mam dzisiaj na sobie tutaj ten oto kolorek, taki rudawy, pokażę Wam z bliska. Na dolnej linii mam ten kolorek, a ten kolorek mam rozblendowany z tymi dwoma kolorkami, a na sam środek, to takie jasne u mnie, to jest ten żółty kolor. Po prostu te dwa to jest mistrzostwo. One są dosyć bardzo przydatnie poukładane, w jakich możecie je łączyć, ale oczywiście możecie sobie sami wymyśleć, jak będziecie je łączyć.
w pewnej kolejności.
Tak więc nie znajdziecie w tej paletce żadnego błysku, żadnego brokatu, żadnego takiego mocnego rozświetlenia. Są to typowe, wszystkie matowe, mocno napigmentowane cienie. Sprawdzają się naprawdę idealnie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to jest jeden cień, z którym jest, myślę, problem. Jest to kolor tutaj ten, przepraszam, że tak do góry nogami pokazuję, ale za chwilę Wam pokażę te nazwy. Jest to kolor śliwkowy. Jest z nim troszeczkę najwięcej problemu. Dlaczego? Dlatego, że przy blendowaniu ten cień się po prostu nie rozciera, tylko po prostu jakby nagle wymazuje. Więc on będzie na pewno dobry do położenia na jakimś miejscu, ale żeby go konkretnie rozblendować, to tak nie bardzo on właśnie z tym blendowaniem. Z nim po prostu on traci w pewnym momencie kolor i nagle nam przebija skóra. To jest jedyny cień w tej paletce, który coś jest z nim nie tak ewidentnie. Natomiast z wszystkimi innymi jest super. Można je blendować, można spokojnie je mieszać. One się też tak bardzo łatwo rozblendowują, bardzo są tak miękko, bardzo przyjemnie się je nakłada. To jest to, co mogę powiedzieć o tej paletce, używając już jej od jakiegoś czasu. Naprawdę wykonywanie tą paletką makijażu to jest czysta przyjemność, ale jeżeli ktoś lubi błysk, to musi użyć czegoś innego, czegoś z innej paletki, na przykład może być to też paletka z Urban Decay Naked, po prostu jedynka, albo z trójki, tam są takie, myślę, że te matowe kolory są również piękne, uwodzicielskie i po prostu można się w nich zakochać.
Przecież błyszczące.
Ja się zakochałam w tej paletce. No, tak więc tyle jeśli chodzi o paletkę. No i tylko pamiętajcie, że przy zakupie to niestety dużo, czyli niestety i stety, najładniejszy moim zdaniem oczywiście z tej palety to jest kolor rudy, który się ma po prostu fenomenalną pigmentację, mam go dzisiaj na sobie. No i ten śliwkowy, tylko niestety z tą śliwką to za wiele to my niestety nie zrobimy, gdyż po prostu kiepsko się blenduje. Naprawdę mogę Wam zaraz pokazać przy swatchu, jak go będę rozcierać palcem, to co się z nim dzieje, bo dzieje się z nim, no zachowuje się po prostu inaczej niż powinien. Tak więc tak wygląda ta paletka, jest naprawdę cudnie wykonana, piękna jest, zgrabna, chuda, nie jest ciężka, że one są w pewnej jakiejś chronologii są poukładane.
Myślę,
Jakoś Urban to poukładał, dopasował to parami, myślę, żeby było niektórym łatwiej to wszystko dopasować. Oczywiście możemy razem sobie jakoś sami to wybierać, co będziemy z czym łączyć, oczywiście, ale myślę, że Urban tutaj pomógł wielu osobom sobie jakoś to połączyć, co z czym najlepiej się nam tutaj będzie w tej paletce łączyć. Tak jak mówię, to jest ten rozświetlacz pod łuk brwiowy, potem mamy takie nudziaki, przejściowy szary, żeby było fajne właśnie przejście, jeśli chce się trochę tego nudziakowego z tą śliwką, to tu jest super do blendowania, taki przejściowy. Jest to właśnie ten taki szarawy. Tu mamy dwie śliwki, tu mamy perfekcyjną parę, tu mamy brązy, które oczywiście z tym rudym idealnie też pasują. No, dotykam delikatnie, po prostu mam <laughs> całe brudne ręce, mają tak niesamowity pigment, zaraz, zaraz zobaczycie.
Następnie mamy właśnie ten szary i ten czarny. Ja dzisiaj ten czarny mam tutaj do zagęszczenia linii rzęs. Mam delikatnie właśnie przejechany tym czarnym, takim cieniutkim pędzelkiem sobie tutaj przejechałam, żeby zagęścić po prostu lepsze niż kredka. <laughs> Tak więc mamy wszystkie tutaj kolorki. Zobaczycie sobie za chwilę swatche tych kolorków. I pokażę Wam, jak ta śliwka się właśnie dziwnie wyciera. I to by było tyle, jeśli chodzi o tę paletkę. Plusy tej paletki. Niesamowita pigmentacja, za którą za chwilę, no po prostu mogę Wam zaraz pokazać, bo zaraz Wam zrobię swatcha, ale zabiorę ten extra bitter, to jest po prostu ten, zobaczcie, jedno pociągnięcie, ja mam brudną rękę i sobie tutaj, zobaczcie. Niesamowity pigment jeszcze tu mi został. Mają po prostu niesamowitą pigmentację. Pokażę Wam na przykład jeszcze ten żółty Wam pokażę. Żółty. Możliwe, że trochę go nie widać przez dzisiejsze światło, bo cały czas pada i jest dzisiaj kiepskie światło. Tu Wam mogę pokazać jeszcze Lockout. To jest taki brąz. To jest Lockout. No po prostu zobaczcie, mają niesamowitą pigmentację. Tak więc tak, plus. Śliczne, przepiękne, nowoczesne pudełko, w którym są schowane ta paletka, w którym są schowane cienie. Przeogromne lusterko, naprawdę rzadko kiedy jest tak ogromne lusterko. Ono jest jakby cała powierzchnia dolna. Mamy 12 niesamowitych matowych cieni, a to jest naprawdę teraz rzadkość, żeby mieć całą paletkę w macie i to jeszcze tak piękną. To są takie ciepłe, jesienne, idealne po prostu na jesień kolory, no jak tu się w tym nie zakochać? No i są przede wszystkim, i to tak naprawdę, prawdę mówiąc, bardzo, bardzo trwałe. Naprawdę, jeżeli ja zrobię makijaż nimi, naprawdę zrobiłam je bardzo wcześnie rano, a teraz już jest południe, minęło około, nie wiem, 5 godzin. One wyglądają tak samo, jak wyglądały rano. Tak samo. Ostatnio robiłam sobie parę dni temu też nimi makijaż. Wytrzymały do końca dnia. Tak jak wieczorem po prostu niektóre rzeczy już mi się tutaj, jak szminka, trochę rozświetlacz starły, czy tam puder podkład na nosie. Tak te cienie po prostu, tak jak je przymocujecie, Tak w cudzysłowie, tak one będą na miejscu. One się nie przesuwają, nie ścierają. No i najważniejsze jak dla mnie, one się nie łączą. W takim sensie, że jeżeli ja tu mam jasny, a tu mam rudy, to czasami dzieje się tak, że na końcu dnia po prostu nie widać, że tu był rudy, a tu jasny. One się trzymają, tak jak je postawicie, tak będą się trzymały. Jeszcze fajnie, jeżeli macie oczywiście jakąś fajną bazę, żeby mogło się do tego przykleić, ale niekoniecznie musi to być baza z Urban. Ja na przykład ostatnio teraz testuję bazę z Catrice i powiem Wam, że fenomenalnie się trzymają nawet na takiej drogeryjnej bazie te cienie. Po prostu tak jak je postawicie, tak one będą sobie stały do końca dnia. Nie musicie się kompletnie przejmować, że wieczorem, nie wiem, pomiędzy pracą a czy tam, no, pracą, spotkaniem wieczorem z znajomymi, że coś Wam się przesunie czy zamarzy. Nie, tak jak je po prostu świetnie wykonacie, zrobicie, nałożycie, nawet może to być jeden kolor, tak on sobie będzie przez cały dzień. Tak więc ta paleta to są same plusy. Ja ją bardzo polecam. Sama ją zakupiłam z ciekawości, no i z tego, że są to same maty. Rzadko mi się zdarza, żeby były same matowe cienie. No i piękne jesienne kolory. Szukałam właśnie takiej idealnie paletki. Póki co z tego, co się orientuję, koszt takiej paletki to jest 240 zł, około 240 zł na razie jest to w Sephorze. Tak jak mniej więcej stoi cenowo praktycznie wszystkie cienie, paletki z Naked, z Urban. Tak więc jeżeli macie ochotę na matowe cienie, na coś naprawdę nowego, wspaniałego i na jesień, to to jest idealny prezent dla siebie samej. Tak więc ją Wam gorąco polecam. Jest to naprawdę udana paletka i możecie ją spokojnie kupić, jeżeli lubicie takie kolory. Nie będziecie z niej niezadowolone. Chyba że ktoś bardzo stawia na ten śliwkowy Lethal, to trochę będzie zawiedziony, bo on jednak nie wiem, no co nie wiem, co jest z nim nie tak, ale po prostu się nie blenduje tak dobrze, nie rozciera. Tak więc teraz zobaczcie sobie swatche.
Obiecałam Wam jeszcze, że pokażę Wam, jak zachowuje się ten śliwkowy kolor. Znaczy się, chodzi mi to o to wycieranie się jego. Dlatego pokażę Wam jeszcze tutaj na dłoni, o co mi chodzi, więc troszeczkę sobie go, jak widzicie, o, zabiorę. No i teraz tak, trochę więcej. Tu zrobię sobie taką porządną plamę. No i teraz zobaczcie, co się z nim dzieje. O, widzicie? Mogę to samo zrobić z pędzelkiem oczywiście, żeby nie było wątpliwości. No i teraz go spróbuję rozetrzeć. No i co się z nim dzieje? Widzicie? Zaczyna prześwitywać. On się nie rozciera, tylko się wyciera. Więc nie wiem, co z nim jest, ale Wam pokazuję właśnie, jak to wygląda z mojej strony. Właśnie widzieliście swatche tej oto paletki i takie krótkie podsumowanie. Kolory są bardzo mocno napigmentowane, są świetne. Paletka jest wspaniała, godna uwagi, godna polecenia, godna swojej ceny.
Myślę, że pomimo tej wysokiej ceny warto ją kupić, jeżeli ma się na nią ochotę. Są to bardzo jesienne, bardzo ciepłe kolory. Można z nich zrobić dzienny makijaż, do pracy makijaż, na wieczór, na spotkanie. Jest ona naprawdę multifunkcyjna, jeśli chodzi o kolory w niej. Jeszcze takie małe sprostowanie, jeśli chodzi o ten śliwkowy kolor. Ja cały czas używałam sformułowania blendowanie i nie wiem, czy, żeby nikt mnie źle nie zrozumiał. Chodzi o to mi, że ten kolor ma problem z rozcieraniem się. On zamiast rozcierać się, wyciera się. Czyli jak mamy na przykład taki rudawy kolor, jeżeli chcemy go rozetrzeć, żeby on był na troszeczkę innej powierzchni, wycieniować go, pobawić się cieniowaniem, to on cały czas jest, on nie zanika. Go cały czas możemy rozcierać, dokładać, rozcierać i on się nie wytrze. A problem w tym śliwkowym jest taki, że im bardziej go chcemy rozetrzeć, wycieniować, to on zaczyna się wycierać. W pewnym momencie zanika, przebija nam jakby skóra, jak go dokładamy, wycieramy, rozcieramy dalej, on się dalej wyciera i dalej nam prześwituje. I coś z nim jest nie tak. Nie wiem, czy tak jest we wszystkich egzemplarzach, ale wiem o tym, że na pewno w egzemplarzach moich koleżanek, które je posiadają, czy ludzi, którzy wyrażają swoją opinię, właśnie wszyscy zwracają uwagę na ten cień i na to jego wycieranie się, więc to nie chodzi o blendowanie, bo można go oczywiście rozblendować, ale on zamiast się rozcierać, to on się po prostu wyciera. Żeby nie było jakiegoś nieporozumienia, że po prostu może źle się wyraziłam wcześniej, ale generalnie pomimo tego cienia i tak myślę, że paletka jest po prostu genialna, wspaniała, świetna i myślę, że jeżeli ktoś jest zainteresowany jej kupnem, to niech się nie zastanawia, tylko ją kupuje, jeżeli mam tylko na to fundusze, bo gwarantuję, że będziecie z niej zadowoleni. W takim razie to by było już na tyle, jeśli chodzi o tą paletkę. Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie łapki w górę, subskrybujcie mój nowy kanał i napiszcie komentarze, co byście chcieli kolejno zobaczyć, znaczy się, jaki filmik byście chcieli. Piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli kolejny filmik, jakiego typu, na przykład czy ma to być jakiś makijaż, czy jakąś moja kolejna opinia, czy recenzja. No piszcie, co byście chcieli zobaczyć. Tak więc to wszystko z mojej strony. Dziękuję, że byliście ze mną do końca i do zobaczenia następnym razem. Buziaki!